13. Dopiero o białym dniu powrócił Krzyś do dziadka. Był tak znużony, że nie miał siły ani pytać, ani odpowiadać. Wymruczał pozdrowienie i zaraz powlókł się do tapczana z pościelą. Zdążył jedynie zauważyć, że draby nie zeszli jeszcze ze stanowiska i że stary Kawka nie śpi, lecz z braćmi mieszczanami w zamkniętym kramie żywo o czymś rozprawia. Rzucił się w ubraniu na pościel i przespał na jednym boku do południa. Przyszła potem babcia Kawczyna, za nią krewniacy i krewniaczki. Kram odemknięto, drabów, dawszy im po szelągu i po kwarcie piwa, odprawiono. Zrobiło się gwarno, hałaśliwie. Nie brakło narzekań, jęków, płaczu, nawet głośnego zawodzenia. Krzyś nie chciał do cudzych biadań dorzucać swego lamentu. Na boku siadł, w milczeniu słuchał, jak opowiadano szczegóły klęski, wymieniając coraz nowe szkody, coraz nowe ofiary. Ściskał mu serce ból osobisty, czekał na sposobność dzielenia się nim, zdobycia rady lub przynajmniej pociechy. Nad wieczorem kram opustoszał. Po nocy niespanej, po dniu spędzonym na biadaniach, każdy czuł śmiertelne znużenie i biegł spocząć, choćby na pogorzelisku. Dopiero gdy dziad i wnuk pozostali sami, ostatniemu usta się rozwiązały. Szczegółowo rozpowiedział swe nocne przygody, jako dziecko odnalazł i od śmierci obronił, jako potem przez granda hiszpańskiego był oczarowany, jako dziecko przez tegoż Hiszpana skradzione zostało, jako za złodziejem urządził pościg i długo po zaułkach się uganiał. Za bramą krakowską, mówił, wyrzekając, wedle zabudowań klasztornych, mimo włók mieszczańskich, pomiędzy płotami, chmielnikami, stogami, czarownik jak wąż się wykręcał. Dwa, trzy razy w garścim go miał prawie, zawsze się przecie wywinął. Wreszcie o pierwszym pianiu koguta bez śladu sczezł. Stary Kawka, czujny, choć niewywczasowany, pilnie chwytał słowa wnuka. Dosłuchawszy do tego miejsca, przeżegnał się kilkakrotnie. O pierwszym pianiu, powiadasz? Lękliwie spytał. O pierwszych kurach, panie dziadku. Stary nosem pociągnął. Smołą mi to wszystko śmierdzi, jeno nie szewską. Krzyś westchnął zafrasowany. A onże Hiszpan, dopytywał Kawka. Po chrześcijańsku gadał? Kat jego wie, mieszał słowa święte ze świeckimi, formuły jakieś dziwne odmawiał. Właśnie tak czynią kabaliści. Nie dojrzałeś przy nim świętości jakowej, krzyżyka, medalika, znaku, jaki noszą prawi synowie Kościoła? Znaku? Znaku? Powtarzał, przypominając sobie młodzieniec. A! Zawołał nagle, z zydla się zrywając. Mam ja tu obiekt jego własny, który mi do trzymania powierzył. Bylem go jeno nie uronił w tumulcie.
Pobiegł do sukni swej na kołku wiszącej, którą był zdjął, spać się kładąc. Przeszukał niecierpliwie wszystkie kieszenie, były próżne. Zerwał suknię, głośno biadając, poczuł, że coś w niej cięży. Przy powtórnym szukaniu przekonał się, że ciężki przedmiot przerwał kieszeń i osunął się za podszewkę. Rozdarł suknię drżącą ręką, zawinięcie wyszarpnął, na stół cisnął. Kawka przysunął kaganek. Zabrał się ostrożnie do rozwijania szmaty czamlatowej. Znalazł pod nią woreczek jedwabny. Z woreczka wyciągnął przedmiot mocno błyszczący. Klejnotowi przyjrzał się uważnie, spróbował jego dźwięku, giętkości. Złoto. Prawe złoto, rzekł, głową kręcąc. Krzyż-że to czy nie krzyż? Zapytał pochylony nad dziadkiem młodzieniec. Ciekawość go paliła, niecierpliwy był dowiedzieć się, w jakich rękach znajduje się dziecko, w katolickich czy szatańskich. Stary nie przestawał głową kręcić. Niby krzyż, a nie krzyż. Tak patrzając, widły, a tak znowu znak mnożenia. Przysunął przedmiot do oczu. Kwiatki przytem jakoweś? Wpatrzył się pilniej. I coś napisane. Przetarł oczy chustką, z trudem sylabizował. Crux Christi, Corona Christianorum, dokończył żywo Krzyś. A ty skąd wiesz? Zadziwił się stary. Toż samo wyczytał on czarownik na ramieniu Hanusiowem. Dziwne to sprawy. A i nieczyste pono. Z kolei przystąpił Krzyś do oglądania zagadkowego przedmiotu. Było to coś na kształt litery X, wyrobionej ze złota i ułożonej na wianku splecionym z róż i cierni. Na ramionach w dwóch wierszach krzyżujących się wyryto napis łaciński. Co z tem uczynić? Spytał, ważąc klejnot na dłoni. Kawka zamyślił się. Już też i senność rozbierać go zaczynała. Wpatrywał się w płomień kaganka oczami zmrużonymi. Do księdza z tym trza, wymruczał wreszcie od stołu wstając. Wytłumaczy, poradzi. Ojciec Bonaventura od Augustianów k temu najlepszy. Człowiek święty, w scjencjach wszelakich biegły. Święte słowa pana dziadka, zaraz, jutro? To się wie. Zamknęli klejnot pod klucz, spać się pokładli. Przed samym zaśnięciem Krzyś zagadnął. Panie dziadku, a co? Mnie się zdarzem tego czarownika już gdzieś ci widział. To być może. Jeno, że wówczas nie miał brody. Mogła mu urosnąć. No tak. Mógł też przyprawić ją sobie. I to prawda. Dziwniejsze, że nie był wówczas Hiszpan. A czyś pewny, że jest Hiszpan dzisia? W metrykeś mu zaglądał?
Choć byli sami w izbie, głos przyciszył i dodał: U nas dziś, chłopcze, każdy wydawać się może za co chce. Małoż na zamku maszkar niemieckich, włoskich, hiszpańskich, holenderskich. Kto zgadnie, co pod larwą? Westchnął i dokończył, ziewając: Śpijmy, nie do nas to należy.